Duchowość. Jak wiemy, takim najprostszym określeniem duchowości jest obecność Ducha Świętego w życiu człowieka i jednocześnie takie pozwolenie, bo tutaj bez zgody człowieka to się nie może odbyć, aby człowiek właśnie pozwolił Duchowi Świętemu niejako kształtować się, modelować, prowadzić, odradzać na nowo. I właśnie jeżeli mówimy o duchowości, to trzeba rozróżnić między takimi charakterystykami, może ogólnymi, duchowości męskiej i jednocześnie duchowości kobiecej, bo jednak mężczyzna, jak wiemy, to nie to samo co kobieta, nawet jeżeli pewne takie charakterystyki mogą być wręcz podobne, te same, ale wydaje się, że jednak i tak sposób przeżywania, sposób percepcji czy wyrażania tych różnych charakterystyk czy momentów i tak będzie inny, bo przecież wiemy, że walkę duchową toczą tak mężczyźni, jak i kobiety. I też mamy tutaj przykłady wielkich świętych i na przykład nie to samo doświadczenie duchowe święty Jan od Krzyża wyraża jako ciemną noc duszy, a święta Teresa z Avila, współczesna przecież świętemu Janowi od Krzyża, wyraża właśnie jako ten czas pustyni. I tutaj już odkrywamy tą pierwszą taką, można powiedzieć, charakterystykę duchowości męskiej, duchowości kobiecej, ponieważ duchowość kobiety charakteryzuje się, czy określa się czasami właśnie jako ten piękny ogród Pana Boga, tą wielość czy kwiatów, czy krzewów, które normalnie w ogrodzie spotykamy, a więc tą wielość różnego rodzaju przeżyć, doświadczeń, też i wrażeń, często emocjonalnych. I dlatego święta Teresa z Avila, tak najprościej mówiąc, właśnie ten brak tych odczuć czy emocji nazywa właśnie takim czasem pustyni, a więc wtedy, kiedy ten piękny ogród, jak gdyby go nie widać. Natomiast właśnie święty Jan od Krzyża mówi o ciemnej nocy, ponieważ mężczyzna to przede wszystkim wojownik. Tym pierwszym takim polem bitwy mężczyzny, nie zapominajmy, jest zawsze wnętrze. Dlatego z reguły, choć nie zawsze, ale mężczyźni są bardziej skryci, ponieważ gdzieś ta walka duchowa toczy się u nich właśnie w ich wnętrzu. No i teraz ciemna noc, ponieważ wiadomo, że wtedy, kiedy idzie się na bitwę, z reguły Zawsze było to w dzień, a więc widzę czy mojego wroga, czy widzę to, co zdobywam. Natomiast wtedy, kiedy wojownik nie walczy, to z reguły właśnie jest ta noc, a więc nie wiem ani gdzie jest mój przeciwnik, ani nie widzę też mojego dowódcy. Także te charakterystyki są na pewno różne, tak dla kobiet, jak i dla mężczyzn, choć doświadczenia bardzo często mogą być podobne, a też i natężenie, można by powiedzieć, tych przeżyć, czy tej walki duchowej, która się dokonuje, też może mieć podobne charakterystyki, bo przecież tak kobieta, jak i mężczyzna mogą stoczyć walkę, jednak zawsze, zawsze to będzie miało jakiś inny odcień, to będzie coś takiego, można by powiedzieć, szczególnego i jednak różnego między kobietą a mężczyzną. I dlatego możemy <clears throat> tak pokrótce chociaż zasygnalizować pewne takie charakterystyczne elementy. Pierwszym tym elementem jest to, że mężczyzna, jeśli chodzi o duchowość męską, warto nie zapominać, że mężczyzna zawsze ma dowódcę. Zawsze jest pod komendą kogoś, tak jak dobry żołnierz czy dobry wojownik. I teraz, jeżeli dobrowolnie, świadomie mężczyzna nie wybierze tego, który tak naprawdę jest najlepszym i jedynym, który może być dowódcą, a więc Jezusa Chrystusa, jako właśnie tego swojego dowódcę, pod komendą którego będzie toczył te bitwy w swoim życiu, no to powiedzmy sobie otwarcie, łatwo jest zdać sobie sprawę, że wtedy ktokolwiek czy cokolwiek wejdzie zawsze na to miejsce, a nawet gdzieś tam mężczyzna będzie szukał, żeby kogoś czy coś postawić, jak gdyby jako tego swojego dowódcę, który będzie mu dawał sygnał, o co walczyć, czy jak walczyć. I to jest właśnie jedna z tych charakterystyk i warto pamiętać, że mężczyzna to jest człowiek, który jak raz coś postanowi, jak raz coś powie, no to wydaje mu się, że to już obowiązuje na zawsze. Tak jest, ale też jednocześnie mężczyzna powinien sobie przypominać właśnie o tym, uświadamiać sobie, kto jest jego dowódcą, ponieważ raz wybierając Chrystusa, jednocześnie musi niejako ten wybór potwierdzać i tutaj warto, żeby nawet każdego dnia choć krótką myśl, czy takie krótkie postanowienie sobie zrobić. Panie Jezu, potwierdzam, Ty jesteś moim dowódcą. Idę dzisiaj stoczyć na pewno wiele bitew, Proszę, prowadź mnie, umacniaj mnie. Jeśli gdzieś jakaś bitwa będzie przegrana, pozbieraj mnie, odbuduj mnie i ucz mnie, ćwicz mnie na właśnie dobrego wojownika. Także ta pierwsza charakterystyka to jest to, że mężczyzna zawsze ma dowódcę. Druga to jest ta wynikająca już z wcześniejszej, bo jeśli jest dowódca, to znaczy, że musi być żołnierz, musi być wojownik. A więc mężczyzna tak naprawdę zawsze jest wojownikiem, zawsze o coś walczy. I tutaj warto sobie z tego zdać sprawę, ponieważ dzisiaj często propaguje się taką jednakowość, że właściwie mężczyzna jako wojownik to nie bardzo tak, bo będzie gdzieś tam rozrabiał. No ale tutaj właśnie ta charakterystyka pod dowództwem Chrystusa, to rozrabianie będzie zawsze ku dobremu, zawsze o to, co wartościowe pod dowództwem Chrystusa mężczyzna staje się i obrońcą, i tym, który walczy o to, co naprawdę ma sens, a nie, że rozrabia o byle co. Dlatego ważne, żeby Chrystus był dowódcą, jednocześnie nie zapominać, że mężczyzna jest właśnie takim życiowym wojownikiem. I teraz, jeżeli mówimy, że jest dowódca i że mężczyzna jest wojownikiem, to kolejna charakterystyka, gdzie jest pole walki. A więc to pole bitwy, pole walki, to przede wszystkim jest wnętrze mężczyzny, a więc ta dusza mężczyzny. Dlatego też mężczyźni z reguły są może i małomówni i czasami kobiety to denerwuje, ponieważ kobieta zawsze gdzieś chciałaby, żeby wyraził w końcu jakieś swoje emocje, żeby coś powiedział. No a mężczyzna, że tak powiem, przemyśliwuje, mężczyzna zastanawia się jak, gdzie, co, ale to wszystko gdzieś dokonuje się w głębi jego duszy, właśnie w tym wnętrzu. To tam jest to pole bitwy, na które mężczyzna zawsze wychodzi jako pierwsza. Niekiedy te bitwy są tak długotrwałe, że na zewnątrz nieraz trudno zobaczyć, czy mężczyzna przegrał tą bitwę, czy mężczyzna wygrał. Warto o tym nie zapominać, że właśnie cechą takiej męskiej duchowości jest to, że to pierwsze podstawowe i najbardziej intensywne, czy to pole walki najbardziej intensywnej jest właśnie we wnętrzu mężczyzny. I teraz wiadomo, że wtedy, kiedy jest dowódca, jest wojownik, jest pole walki, pytanie, o co walczymy, a nawet można by powiedzieć najpierw, z kim mężczyzna walczy. I tutaj może być zaskoczenie. Mężczyzna przede wszystkim walczy sam ze sobą, a więc czy to ze swoimi defektami, słabościami, czy jakimiś grzechami, czy to pokusami. Można by powiedzieć tak generalnie, że walczy z tym nieprawdziwym ja, O to, aby w końcu zwyciężał i zwyciężył ten prawdziwy mężczyzna konkretny, który ma właśnie tą tożsamość. A więc to jest jak gdyby ten pierwszy cel takiego zdobywania właśnie tego prawdziwego ja pod dowództwem Chrystusa, który można by powiedzieć jest nie tylko przywódcą, dowódcą w tej walce, ale jednocześnie jest właśnie tym, który nas uzdalnia, który ćwiczy mężczyznę na takiego dobrego wojownika. I z czasem gdzieś mężczyzna zdaje sobie sprawę, że to właśnie sam Chrystus toczy walkę z nim samym o niego samego. I tutaj ważne, nigdy przeciwko niemu samemu, a więc nigdy przeciwko człowiekowi, nigdy przeciwko mężczyźnie. I tutaj właśnie takim obrazem tej typowo męskiej walki duchowej, choć na pewno ten obraz odnosi się też ogólnie do walki duchowej, ale jest właśnie ta znana wszystkim walka Jakuba z aniołem, czy walka Jakuba z Bogiem. Możemy nawet być zaskoczeni, jak to człowiek walczy z Bogiem. No właśnie, Pan Bóg wyzywa Jakuba na pojedynek, walczy z Jakubem, ale nie przeciwko niemu, ale o tego Jakuba prawdziwego. A więc walczy z tym Jakubem zalęknionym, tym kombinatorem, tym kłamcą, tym oszuścikiem, właśnie po to, aby w końcu Jakub przestał się bać, aby niejako wyprostował swoje życie, aby szedł z otwartym czołem na wyzwanie nawet rzeczy trudnych i niemożliwych, bo wiemy, że właśnie Jakub był przekonany, że no w starciu z Ezawem, swoim bratem, no nie ma szans. Dlatego właśnie Pan Bóg wyzywa Jakuba na walkę. I ta walka toczy się właśnie w nocy. A więc można by powiedzieć wtedy, kiedy normalnie no, człowiek śpi, wtedy, kiedy nie dzieje się nic na zewnątrz, że ta walka w nocy to jest właśnie ta walka w tej duchowej intymności, w tym wnętrzu mężczyzny. I wiemy później, że z tej potyczki, można by powiedzieć, wychodzi już nie Jakub, ale Izrael, bo to Pan Bóg nadaje jak gdyby nową tożsamość. To jest to zrodzenie mężczyzny na nowo, tego bardziej prawdziwego, tego bardziej autentycznego, choć też i zranionego, bo wiemy, że zwichnięte biodro Jakuba czy już Izraela stało się właśnie takim symbolem, że mężczyzna po każdej walce, jak to wojownik czy żołnierz, odnosi też rany. No tam raczej na bitwę to się nie idzie, że tak powiem, w białym garniturze czy w stroju galowym i nie wraca się z bitwy bez zranień czy ran odniesionych. I to jest bardzo istotne, aby gdzieś w tej męskiej duchowości nie zapomnieć, że nie ma takich idealnych rozwiązań cukierkowatych, słodziutkich.
Mężczyzna musi nauczyć się, że zranienia różnego rodzaju, które odnosi właśnie w tych bitwach stoczonych w swoim wnętrzu przede wszystkim, są powodem do dumy, bo to znaczy, że walczyłem, to znaczy, że o coś mi w życiu chodzi, że coś od tego życia chcę, że walczę o coś wartościowego. I dlatego warto pamiętać, że no, tak jak każde rany wymagają czasu, aby się zagoiły, ale blizny są też oznaką tego, że mężczyzna po prostu no, nie przelatuje mu życie między palcami. Dlatego też warto tutaj no, spojrzeć z takim czy szacunkiem, czy wyrozumiałością, ale jednocześnie wiedząc, że mężczyzna, który toczy walkę, to jest właśnie człowiek, który czegoś chce od życia. I teraz to, co by było też istotne w tej walce duchowej, czy po prostu w tej duchowości męskiej, to zapytać się, o co walczę. Ponieważ mężczyzna odnajduje siebie samego wtedy, gdy walczy o coś szlachetnego, wartościowego, o zdobycie czegoś nie tylko nowego, ale żeby to nie było byle co. Bo wtedy można powiedzieć, że mężczyzna kapcieje, staje się takim byle kim, to tak jakby wziąć kija i latać po pustej ulicy, no i bić się tam, nie wiem, z drzewami, z koszem na śmieci, czy gdzieś no, z jakimś słupem telegraficznym, czy tam, no po prostu taka bezproduktywna walka, no bo gdzieś ta potrzeba walki, zdobywania czegoś nowego w każdym mężczyźnie jest. I tutaj warto właśnie zaznaczyć, że to zdefiniowanie, to odkrycie, odnalezienie, o co walczę teraz, żeby to było coś szlachetnego, coś wartościowego, a jednocześnie też tu warto zaznaczyć, mężczyzna zawsze walczy nie dla siebie. Tutaj przychodzi na myśl ten cytat z listu świętego Pawła: nikt nie żyje dla siebie. To przede wszystkim znajduje taki swój mocny wydźwięk właśnie w tym życiu duchowym mężczyzny. Mężczyzna nie żyje dla siebie. Mężczyzna niejako umiera każdego dnia po kawałku po to, żeby ci, których kocha, ci, których obdarzył miłością, żeby oni żyli. I dlatego właśnie warto zdefiniować, o co tak naprawdę walczę, dla kogo żyję, dla kogo walczę, dla kogo każdego dnia, można powiedzieć, odnoszę te rany, czy dla kogo, że tak powiem, toczę te codzienne bitwy, które nierzadko nie są wcale takie łatwe. I właśnie tutaj pojawia się już to, żeby to zdefiniować, no sam człowiek to może troszeczkę tak na ślepo, po omacku próbować zdefiniować, o co walczy. Ale tak naprawdę właśnie tutaj potrzeba niejako tej modlitwy męskiej, tego przyjścia do dowódcy na odprawę, aby dowódca powiedział nam: dzisiaj linia frontu jest tutaj, dzisiaj taka bitwa cię czeka, dzisiaj walcz o to, czy teraz jest czas walki właśnie o te osoby, czy o te wartości, a więc o te rzeczy szlachetne.
O te rzeczy, które sprawiają, że mężczyzna jest tym zdobywcą, jest tym, który jest wojownikiem, ale walczy o to, co naprawdę wartościowe. I tutaj właśnie odkrywamy sens i potrzebę tej męskiej modlitwy, gdzie właśnie i to poświęcenie, i to, że nie żyje dla siebie, to jest bardzo ważne, ponieważ chyba nie ma większego dramatu dla faceta, który albo z jednej strony żyje dla byle czego, dla wygodnego życia. No taki mężczyzna z biegiem czasu raczej gdzieś, można by powiedzieć, utraci sens tego, po co żyje, albo jeżeli po prostu walczy z poświęceniem dla ludzi, których kocha, ale gdzieś to jest odrzucone, czy gdzieś nawet po prostu jest to pogardzone. I tutaj dochodzimy do kolejnej charakterystyki, a więc te porażki. Porażki, które nie są łatwe, ale trzeba powiedzieć, że nie ma mężczyzny, który by nie przegrał nie tylko jednej bitwy w swoim życiu, ale nawet wielu bitew. I tutaj sztuka nie tylko nauczenia się przeżywania porażek, ale właśnie z każdą taką porażką, a więc jakąś taką raną zadaną nieraz głęboko, czy gdzieś z tą świadomością, że no gdzieś bitwę przegrałem, ale jednocześnie idę właśnie do dowódcy, po to, żeby ten dowódca mnie pozbierał, żeby Chrystus mnie uzdrowił, zabliźnił te rany, odbudował, żeby Chrystus, że tak powiem, na nowo dodał mi sił i niejako dał właśnie ten sygnał do następnej bitwy i niejako wyznaczył, że kiedy mężczyzna jest gotowy, aby podjąć kolejne bitwy. Niemniej jednak umiejętność przeżywania porażki, bo też nierzadko zdarza się, że jako ludzie, no mężczyzna zawsze chciałby wygrywać w takiej czy innej rywalizacji, ale wiemy, że to jest niemożliwe. I tutaj właśnie zdać sobie sprawę, że niekiedy porażka moja jako mężczyzny, że w czymś to nie ja będę miał rację, że to nie moje zdanie będzie górą, że to nie ja będę tym zwycięzcą, że ta porażka bardzo często jest zwycięstwem Chrystusa i zwycięstwem tego, o co walczę. Ale do tego, żeby to pojąć, żeby to gdzieś zobaczyć, zrozumieć, odkryć, to właśnie jest potrzebna ta bardzo głęboka, intymna zażyłość ze swoim dowódcą, właśnie z Chrystusem. I tutaj trzeba sobie powiedzieć wprost, bez tej zażyłości z Chrystusem no nie będzie dobrego wojownika, nie będzie człowieka, który wie, że ma sens walka, nie zawsze zwycięstwo, ale walka o coś, co jest szlachetne, wartościowe, a jednocześnie, że każdy dzień tego umierania dla siebie jednocześnie ma sens, bo robię to z miłości dla tych, których kocham. Nawet jeżeli nikt tego nie zauważy, nikt tego nie doceni, czy nawet jeśli mężczyźnie się po prostu oberwie za coś, to jednak wiedzieć, Pan Bóg, mój dowódca, Jezus Chrystus, <clears throat> On wie, On zna moje wnętrze, On wie, jak jest naprawdę, dlatego spokojnie mogę to wszystko znieść. Kolejną tutaj właśnie charakterystyką, która niejako przy tym nam wychodzi, to jest właśnie, to są te zranienia. To niezrozumienie ludzi, których kochamy, dla których poświęcamy życie. To są zranienia odniesione w bitwach. Pamiętajmy, że właśnie dla mężczyzny te zranienia, które nieraz kosztuje nosić ze sobą czy w sobie, warto zawsze skierować tutaj swój wzrok na Chrystusa. Zawsze wtedy, gdy mężczyzna jest zraniony w jakikolwiek sposób, przypomnieć sobie: Chryste, teraz jestem podobny do mojego dowódcy. Teraz, tak jak Ty, jestem zraniony, ale muszę się nauczyć od Ciebie, żebyś tak jak Ty, pomimo zranień, pomimo tego wszystkiego, co Ty musiałeś znieść, aby odpowiedzieć niejako podwójną miłością na niezrozumienie, na niesprawiedliwości, na to, że gdzieś tam po ludzku, że tak powiem, człowiek odniósł taką czy inną porażkę. To też myślę, że jest bardzo ważne dla każdego mężczyzny. Nie inaczej jak i też to, że właśnie tak kobieta, jak i mężczyzna w Bogu znajdują zawsze wszystko, tą swoją wartość i uzdolnienie, aby być dla innych. Mężczyzna zawsze troszkę inaczej, kobieta inaczej.